Witam Was serdecznie po przerwie. Pomyślałam sobie, że zrobię taki update czytelniczy, update książkowy, bo chciałabym, żeby na tym kanale było więcej kontentu książkowego. A ostatnio przeczytałam trochę rzeczy, zaczęłam też parę książek i zamierzam też zacząć kolejne. Nie wiem, czy Wy też zaczynacie po kilka książek i później tak rozdział tu, rozdział tam, ale ja tak często robię i chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o tym, co teraz właśnie sobie czytam, które książki kończę, które mi się podobały i co tam nowego zamierzam przeczytać w najbliższym czasie. Zacznijmy od serii, którą uwielbiam. Jeśli jesteście ze mną na kanale już dłużej, to wiecie, że ta seria bardzo przypadła mi do gustu. To jest seria Bobiverse i już Wam mówię, to jest tom trzeci. E, Wszystkie te światy Denisa Taylora. Nie wiem, czy Wam opowiadać teraz, bo fabuła jest dosyć e, mocno złożona. Teraz już jesteśmy na tomie trzecim, więc no tutaj w tym takim drzewku fabularnym zabrnęliśmy już bardzo daleko. Tak w skrócie, żebyście wiedzieli, o co chodzi, jeśli nie wiecie jeszcze tego. To jest historia na, na samym początku człowieka, który zdecydował się podpisać kontrakt z fundacją, o ile dobrze pamiętam, naukową, która przeprowadza badanie nad mózgiem, nad świadomością, naturą świadomości i sztuczną inteligencją. No i nasz główny bohater Bob zgodził się podpisać taki kontrakt, który miał zawarty taki punkt, że po jego śmierci jego mózg przechodzi właśnie do tej fundacji w celu kontynuowania badań i replikacji jego świadomości w połączeniu z A I. No i to jest taki temat rzeka, więc nie chcę tutaj teraz zagłębiać się w to zbyt mocno, ale nasz bohater, jak możecie się domyślić, ginie, a jego mózg właśnie zostaje przetransportowany do tej fundacji i wszystko się wtedy zaczyna. Tak naprawdę te książki koncentrują się wokół właśnie tej replikacji kolejnych świadomości naszego głównego bohatera, ale to jest tylko przyczynek do tego, żeby mm, tak naprawdę zbudować pewne rozważania. Teraz tak poważnie to brzmi, ale zaraz Wam powiem, ym, o co chodzi, na temat właśnie natury świadomości. Ale to, co ja w tej książce uwielbiam, w tej całej serii uwielbiam, to jest właśnie to, że to jest literatura, która może być tak naprawdę podciągnięta pod literaturę rozrywkową, a tak naprawdę to jest prawdziwa perełka i to jest fantastyczne, bo tak naprawdę możemy, będę może trzymać tę książkę, żebyście wiedzieli, o czym mówię, Um, tak naprawdę ja najbardziej lubię takie książki, które wydają się takie mm, lekkie, przyjemne, bo rzeczywiście tutaj język, który mamy, jest bardzo, bardzo przystępny. Są oczywiście wątki, które wymagają naszego jeszcze większego zaangażowania i skupienia, bo jest tam słownictwo bardziej skomplikowane, ale to nie jest naprawdę nic, czego nie możemy przeskoczyć. Nawet jeśli gdzieś tam się pogubimy w trakcie odrobinkę, to nic nie szkodzi, nic się nie dzieje, więc bez obaw to jest świetny, świetna propozycja dla kogoś, kto się trochę science fiction boi, nie wie od czego zacząć, a chciałby, to ja bardzo polecam właśnie tę serię. I wracając do tego, o czym mówiłam, język jest bardzo przystępny, bardzo taki, no, przystępny właśnie. Humor jest błyskotliwy, a tak naprawdę pod tym wszystkim, pod taką lekką formą kryje się bogactwo treści, bogactwo refleksji, bo mamy tutaj naprawdę mnóstwo, mnóstwo różnych wątków. No bo tak jak Wam wspomniałam, tutaj mamy prawdziwe drzewko fabularne, z tego względu, że kolejni replikanci tej świadomości nadawane są im imiona, oni sami sobie wybierają te imiona i każdy z nich tak naprawdę przeżywa odrębną historię, eksplorując kosmos, eksplorując kolejne planety, badając inne cywilizacje, e, zakochując się e, i namawiając e, do replikowania innych ludzi. Naprawdę tutaj jest mnóstwo, mnóstwo tematów i za to tę książkę, te książki bardzo, bardzo lubię, więc polecam gorąco. Teraz właśnie powolutku kończę ten trzeci tom, czwarty już mam na półce, więc będę Wam opowiadać o swoich wrażeniach dalej. No i jeśli jesteście ze mną dłużej, wiecie także, że uwielbiam książki o Paddingtonie. Co ja tutaj mam? Słuchajcie, skończyłam ostatnio dwie. Bardzo podoba mi się to wydanie. To jest seria wydawnicza um, wydawnictwa Znak Emotikon. Piękne są te wydania. Tutaj mam Paddington daje sobie radę i jeśli niczego nie pomyliłam, jest to tom trzeci. I jest to mój chyba ulubiony tom z dotychczasowych. Bardzo mi się podobał. Bardzo błyskotliwy. Są różne przygody, bardzo zróżnicowane. A Michael Bond tutaj jest naprawdę e, fantastycznie pisze to, fantastycznie posługuje się językiem w bardzo prosty sposób, lekki, buduje ten świat. Te postacie wszystkie są tak żywe, tak, em, pra-, takie, takie prawdziwe, że naprawdę bardzo mi się podoba ta seria i talent pisarski Michaela Bonda. Paddington jest wspaniały. Em, to, co mnie urzekło tutaj, to jest to, że em, patrzymy troszeczkę tak oczami misia, chociaż to nie jest oczywiście taka tego typu narracja, ale mimowolnie patrzymy, jak on postrzega ten świat, obserwujemy ten świat razem z nim, a dla niego wszystkie takie najprostsze rzeczy z codzienności są magiczne, są niezwykłe, są takie intrygujące, ponieważ on nie ma wiedzy na temat tego i jest ciągle zaskoczony, jak to się dzieje, jak to działa. I jest bardzo taki nieporadny w kontaktach międzyludzkich, bo nie wie, jak się zachować, ale przy tym niezwykle uroczy i taki pewny siebie. Po prostu ma różne wpadki, gafy i tak dalej. Bardzo mi się podobał ten tom. tom. Kolejny to Paddington za granicą i tu już było dużo gorzej. Tu byłam zaskoczona, chociaż nie wiem, tak jakoś byłam nawet em, nastawiona sceptycznie troszeczkę do tego tomu, bo wyjazdy, a ja jakoś lubię, kiedy to wszystko się dzieje w tej Wielkiej Brytanii, tam w ich domku, ale no cóż, za granicą. Tutaj już widzimy zmianę troszeczkę w narracji, bo nie mamy jej takiej linearnej, dokładnie takiej jak w poprzednich tomach, ale mamy takie pauzy, mamy zawieszenia akcji i później mamy rozwiązanie akcji od razu. To było, um, miałam wrażenie, że troszkę Michael Bond nie może rozwinąć tych wątków, jakby mu brakowało pomysłu. Nie wiem, czy chciał urozmaicić może po prostu ten sposób narracji, ale to się według mnie nie sprawdziło. To znaczy to pomogło tej książce, ale ogólnie nie sprawdziło się jako całość, bo ta książka niezbyt mi się podobała. Tak, tak, no, to znaczy fajnie mi się ją czytało, tak, no bo lubię Paddingtona, lubię tę rodzinę, ale już jako taka samodzielna książka, no to tak średnio to wyszło. Mam wrażenie, że brakowało trochę pomysłów, trochę polotu, no ale kolejny tom za mną i mam tutaj jeszcze jeden, e, jeszcze o Paddingtonie i ten tom teraz będę właśnie zaczynać, to jest tom chyba piąty. Kolejna książka, znowu literatura dziecięca. Tutaj mam Tajemnicę hotelu Grand Station Anny Mietelskiej. No i słuchajcie, e, byłam pozytywnie bardzo nastawiona do tej książki, dlatego że urzekły mnie ilustracje. Są przepiękne, są takie bardzo tradycyjne. Tutaj mamy akwarele, pięknie to wszystko wygląda. Od razu przypomniała mi się ta książka w Jeżynowym Grodzie, którą mam u siebie na półce. Uwielbiam ten sposób ilustracji, taki tradycyjny, piękny, delikatny. Um, naprawdę bardzo, bardzo ładnie to jest wydane. A tutaj na końcu, nie będzie spoilerów, nie bójcie się, ja jeszcze zresztą nie przeczytałam tej książki do końca. Na końcu mamy in- informację, że autorka tych wszystkich bohaterów, a wklejkę Wam pokażę, tych wszystkich bohaterów, słuchajcie, stworzyła z filcu. E, więc i ma ten domek, ten hotel tak jakby u siebie i ze swoją córeczką tam e, się bawią tymi zabawkami i e, te postacie właśnie są stworzone z filcu. I to mnie bardzo zauroczyło, bo poczułam jakiś taki powiew uczciwości w tym wszystkim, wiecie, taki, um, że naprawdę w tę historię będzie włożone serce, że to nie jest tylko od tak ktoś sobie napisał, tylko um, naprawdę całe serce w to będzie włożone.
Więc byłam bardzo pozytywnie nastawiona. Ale niestety, jak to bywa, <laughs> tutaj ta książka niestety bardzo mnie rozczarowała. Ja co prawda jestem dopiero tak w jednej trzeciej, więc może się wszystko zmienić, ale no niestety nie, niezbyt mi się podoba ta książka. Przede wszystkim według mnie tutaj kuleje taka budowa psychologiczna tych postaci. One są bardzo papierowe, bardzo takie tekturowe, um, skrojone pod pewien wzór. Jeśli mamy na przykład bohatera, który lubi przygody, no to już akcentujemy w każdym zdaniu, że on tak lubi te przygody i dlatego on się tak zachowuje i dlatego tak mówi i powie coś takiego, zachowa się w taki sposób, a nie inny, określony. I cały czas mamy czerń i biel, czerń i biel. Nie mamy w ogóle jakiejś takiej harmonii w tym wszystkim, takiego zróżnicowania, takiej płynności, naturalności. To wszystko jest bardzo takie mocno ociosane, takie nienaturalne, sztuczne. W ogóle nie czuję prawdy w tym wszystkim, co jest wręcz paradoksalne, biorąc pod uwagę to, co powiedziałam wcześniej. Więc wielka, wielka szkoda. Oczywiście to nie jest tak, że ta książka jest jakaś fatalna, bardzo zła. Język jest przyzwoity. Podoba mi się pomysł na zbudowanie tego świata, taki idylliczny. Bardzo lubię tak, takie właśnie książki dla najmłodszych, szczególnie kiedy ten świat jest taki przyjazny, kiedy jest taki miękki, wiecie, o co mi chodzi. A mm, tutaj rzeczywiście tak jest, ale no, nie ukrywam, że niezbyt jest to dobra książka według mnie. Też to, na co zwróciłam uwagę, to ta narracja, no to wszystko się nie klei. Widać tak, jakby autorka miała koncepcję na początku, żeby zrobić to inaczej. Zaczęła wprowadzenia, wprowadzenie do tego świata, wprowadzenie, nakreślanie takich bohaterów, tak? A później jakby zmieniła koncepcję, bo stwierdziła, że coś tam nie idzie, że to się nie klei za bardzo to wszystko dobrze i trzeba wszystko zmienić. I jakby zabrakło czasu na upłynnienie tego wszystkiego i zharmonizowanie tego wszystkiego, jest jakby takie mm, przerwane wszystko i druga koncepcja nagle nam wjeżdża i tak dziwnie to wszystko wygląda. Nie stworzy spójnej całości według mnie. Ale no cóż, zobaczymy, jak będzie później. Ja oczywiście będę czytać i będę Wam opowiadać, jakie są dalsze moje wrażenia na temat tej książki. A teraz książka Delphine de Vigan, Vigan, Insta Dzieci. Ja tę książkę zobaczyłam u pani Ani na kanale Piszę, Czytam i Piszę. I powiem Wam, że nie wiedziałam, czy <laughs> będę chciała czytać tę książkę. To znaczy na początku stwierdziłam, że nie będę chciała jej czytać, bo ona mm, koncentruje y, historię wokół mediów społecznościowych, a ja mam, nie dość, że mam przesyt mediów społecznościowych, mam ich serdecznie dosyć już chwilami, to jeszcze Ogólnie nie mam najlepszego zdania na temat social mediów, tak po prostu. Yy, więc jeszcze mam czytać książkę o tym, <laughs> tak sobie pomyślałam, nie no już mam dość tych tematów na jakiś czas, bo tego jest za dużo, ale słuchajcie, pani Ania tak ciekawie opowiadała o tej książce i chwaliła, z tego co zrozumiałam, tę autorkę, że stwierdziłam, że no jest to ciekawe, nie pod tym względem, że może jest to jakaś diagnoza socjologiczna, ale może po prostu będzie to coś w rodzaju thrillera? Może, nie wiem. Więc stwierdziłam, dobrze, spróbuję i nawet nie słuchałam, słuchajcie, recenzji pani Ani do końca, bo tam zaczęła zdradzać, co się będzie działo, a ja nie chciałam wiedzieć, więc mówię, dobra, nic, nieważne, nie chcę wiedzieć nic więcej, nie czytałam nawet opisu tej książki w całości, bo chcę się dać zaskoczyć, stwierdziłam, że dam szansę. Um, no, no to zobaczymy. I jeszcze wybrałam sobie książkę e, Georges Simenon. Nie wiem, czy dobrze to czytam, przepraszam Was. Wdowa Coudet. Na, na podstawie tej książki jest też nakręcony film. Nie oglądałam go, ale opis, słuchajcie, dawno nie miałam takiej sytuacji, żeby opis książki jakiejkolwiek tak bardzo <clears throat> wywołał we mnie tyle emocji i tak bardzo mnie wciągnął od razu i tak bardzo poruszył. Nie wiem, jak to nawet opisać, słuchajcie, po prostu wiedziałam, że już jestem w tym świecie tej książki, już, już, już tam jestem, nawet czytając yy, sam opis. Więc nie myśląc zbyt długo, od razu wyszukałam na Allegro egzemplarz. To jest egzemplarz używany, wiecie, że ja też używane książki chętnie kupuję. I od razu zamówiłam. Jest, mam i nie mogę się doczekać. Jestem bardzo ciekawa też filmu, bo stwierdziłam, że film jest znany tak swoją drogą, ale książki ani filmu nie czytałam, tak jak mówię, i nie oglądałam filmu, więc jestem bardzo, bardzo ciekawa, bardzo chętnie obejrzę film po przeczytaniu książki, może zrobię osobny jakiś film, w którym Wam porównam. No nie wiem. A na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Zapraszam Was oczywiście do oglądania kolejnych filmów na moim kanale. Cześć!